W Policach ruszyły Zdrowe Czwartki. Pierwsze bezpłatne badania odbyły się 25 września. Na 9 października zaplanowano USG piersi. W Policach ruszył jesienny cykl bezpłatnych badań profilaktycznych. To wspólna inicjatywa gminy Police, Stowarzyszenia Fizjosport oraz Szpitala w Policach.
Jakiś czas temu podpisywaliśmy pierwsze porozumienie o współpracy z PUM-em i gminą Police. Teraz mamy pierwsze owoce w postaci Zdrowych Czwartków. Jest to oferta dla mieszkańców, która ma możliwość im łatwiejszy dostęp do profilaktyki zdrowotnej. Jest to w obecnych czasach bardzo ważna kwestia. Nasze polickie społeczeństwo niestety się starzeje. Musimy zadbać o to, aby ich zdrowie było odpowiednio zaopiekowane, odpowiednio zadbane. Stąd też taki pomysł, który prowadzi tutaj dyrektor naszego wydziału, pani Halina Michalak. Także zachęcamy do korzystania. Jest to jedna z niewielu okazji, kiedy można szybko, darmo sprawdzić stan swojego zdrowia.
Harmonogram Zdrowych Czwartków obejmuje 5 spotkań. Pierwsze odbyło się 25 września. To USG tarczycy, czyli jedno z podstawowych badań obrazowych stosowanych w diagnostyce chorób tego gruczołu. Jest szybkie, bezbolesne i nieinwazyjne.
Celem jest zachęcić przede wszystkim ludzi do badań profilaktycznych. Tak? W przypadku znalezienia jakichkolwiek nieprawidłowości trzeba korzystać z tego, co nam system naszej ochrony zdrowia oferuje. A oferuje bardzo dużo. W ten czas skierowanie, pogłębienie diagnostyki, to wszystko. Najważniejsze jest to, że odrobina dobrej woli ze strony potencjalnych pacjentów, potencjalnych tylko przecież, no, dbajmy o swoje zdrowie, to chodzi o to, że ta odrobina woli, przyjdę, przebadam się i wszystko, system się otworzy w tym samym miejscu, w tym samym szpitalu, w tej samej gminie, w tym samym powiecie. No już bliżej nie można.
Spośród 40 przebadanych tego dnia połowę skierowano na dodatkowe badania. Wszyscy pacjenci otrzymali wsparcie w tej samej placówce, czyli w polickim szpitalu.
Na wczesnym etapie jest wszystko wykrywane, nie trzeba się potem długo i trudno leczyć. I dlatego bardzo gorąco zapraszam, przyjdźcie Państwo do nas. Po to tu jesteśmy, po to jest Uniwersytecki Szpital Kliniczny numer 1 w tej części polickiej, bo jesteśmy dla Was i chcemy Wam pomóc.
Liczba miejsc jest ograniczona, to maksymalnie 40 osób dziennie.
W dniu badań od godziny 14 ja tutaj w tym holu, wejście B, w holu endoskopii przyjmuję, zapisuję chętnych. Z dzisiejszego dnia mogę powiedzieć, że było sporo chętnych, natomiast proszę się też nie bać, o 14:05 jeszcze były numery, tak na dobrą sprawę chwilę przed 15 skończyły się, więc proszę sobie znaleźć chwilę czasu i zapraszam.
Na 9 i 30 października zaplanowano USG piersi dla kobiet w wieku 18-45 lat. 6 listopada powróci badanie tarczycy, a 20 listopada cykl zamknie dermatoskopia, czyli ocena znamion skórnych. Wszystkie badania odbywają się w godzinach od 15 do 20.